Siemaneczko widzowie, z tej strony Max. Dzisiaj ogłaszam moje daily. Tak, ja, Max. Robię daily świąteczne, widzowie. Wiecie, że dzisiaj jest pierwszego grudnia? No tak. Ale robię obliczenie do świąt. Podajcie na nowy odcinek. Dzisiaj o szesnastej trzydzieści na naszym kanale Natix i Max. I widzowie, padnijcie na ten film z pierwszy dzień obliczenia do świąt. Tak ta seria będzie się nazywać. A potem widzowie, że możecie wymyślić jakieś pomysły na kolejne dni do obliczenia do świąt, żeby coś tam było w tych odcinkach, jakieś takie choinki, robię jakieś dekoracje, takie inne rzeczy. Dzisiaj też padnijcie na premierę o szesnastej trzydzieści. A ja się właśnie wami żegnam. Pomadki. Puu!